Zamknięte lokale gastronomiczne, część sklepów, siłownie, baseny, obiekty sportowe i placówki kulturalne. Z taką rzeczywistością stykamy się już od blisko roku. Nic zatem dziwnego, że przedsiębiorcy tracą cierpliwość, żądają większej pomocy i zniesienia obostrzeń. Co na to politycy? Polskie Stronnictwo Ludowe domaga się natychmiastowego zniesienia ograniczeń dla branż zagrożonych upadłością. To reakcja między innymi na zapowiedzi specjalnego rządowego wsparcia finansowego dla samorządów z południa kraju, dotkniętych zakazem zimowej turystyki. Jak powiedziała poseł Urszula Pasławska podczas środowej konferencji prasowej online, nowy rok przywitał polskich przedsiębiorców, jak to ujęła, ścieżką zdrowia.
Podatek cukrowy, podatek mocowy, opłata mocowa, podatek od spółek komandytowych, jak chociażby również zwiększenie płacy minimalnej, a co za tym idzie pochodnym, tak, pochodnych, także również mówimy o zwiększonym zusie. Dodatkowo przedsiębiorcy są w pułapce po pierwszej tarczy, a mianowicie, aby móc otrzymać pieniądze z pierwszej tarczy, zobowiązali się do pewnych warunków niezwalniania, nie zmniejszania zakresu swojej działalności, po to, aby nie zwracać pieniędzy z odsetkami.
Komentując pomysł, by pomagać firmom z południa Polski bez względu na rodzaj prowadzonej przez nich działalności, parlamentarzystka stwierdziła.
Głęboko niesprawiedliwe jest to, że przedsiębiorcy z Małopolski będą otrzymywać wsparcie niezależnie od tego, jakie P K D mają zapisane w swojej działalności, a przedsiębiorcy z reszty Polski będą ograniczeni do tych chyba czterdziestu pięciu rodzajów P K D.
Wicemarszałek województwa wielkopolskiego Krzysztof Grabowski podzielił się z dziennikarzami opinią przekazaną mu przez kępińskiego restauratora Pawła Powroźnika.
Natomiast zadał jedno podstawowe pytanie. Dlaczego traktowani są jedni lepiej, a drudzy gorzej, bo przecież te koszty w Wielkopolsce również restauratorzy ponoszą. Ponoszą olbrzymie koszty. W ramach ferii często odbywały się różne obozy. No, do Kępna na przykład wyjeżdżali piłkarze Lecha Poznań na spotkania z młodzieżą i takich przykładów można by było mnożyć. To jest bardzo wielki problem wszystkich restauratorów z całej Wielkopolski. Ja podałem jeden przykład, ale rozmawiałem z wieloma osobami.
Biorąc pod uwagę niepokojący rozwój sytuacji, P S L Koalicja Polska domaga się jak najszybszego zniesienia lockdownu, który ludowcy, powołując się między innymi na wyroki sądów, uznają za niezgodny z konstytucją.
Czyli po pierwsze stop lockdown, po drugie, i to jest nasz apel i wniosek poparty ustawą od czerwca ubiegłego roku, obniżenie V A T u z dwudziestu trzech na piętnaście i z ośmiu na pięć. Nie na zawsze, ale na okres, kiedy będziemy się podnosić gospodarczo i po to, żeby po prostu uratować część polskiej gospodarki. Dlaczego? Dlatego, że nakręciłoby to w jakimś sensie koniunkturę i i zwiększyłoby konsumpcję. Tak robią Czechy, tak robią Węgry, tylko my podnosimy podatki. I po trzecie, dobrowolny ZUS dla samozatrudnionych. Dzisiaj dla mikro i małych firm, które produkują łącznie trzydzieści procent P K B, to jest poduszka, na której mogą wylądować, kiedy nie będą mieli dochodu.
Poseł Andrzej Grzyb nacisk położył na list skierowany do premiera Mateusza Morawieckiego przez Związek Przedsiębiorców i Pracodawców, który zawiera apel o przywrócenie ogłoszonej w listopadzie mapy drogowej dotyczącej gospodarki w czasie pandemii.
Po drugie, mamy do czynienia z przejawami obywatelskiego nieposłuszeństwa. One wynikają z jednej strony z sytuacji ekonomicznej wielu firm, mówimy o gastronomii, o turystyce, o hotelach, ale z, z drugiej strony też <clears throat> wiemy o tym, że są wyroki sądów administracyjnych, które wskazują na nieprawomocność wydanych decyzji w tym zakresie i uchylają nałożone restrykcje wobec przedsiębiorców.
Andrzej Grzyb zapowiedział też utworzenie wspólnej platformy, dzięki której restauratorzy z powiatu ostrzeszowskiego mieliby możliwość promować swoją ofertę. W obecnej rzeczywistości przede wszystkim dań na wynos. Wkrótce poznać mamy szczegóły tej inicjatywy.